Serdecznie zapraszamy na nasze wydarzenie skupione wokół przetwarzania dużych ilości danych, machine learningu, big data, business intelligence. Spotkajmy się na DataAnalytics Comarch Meetup. Spotkacie się z naszymi ekspertami, którzy przedstawią Wam nowe rozwiązania z zakresu BI, Google Cloud, Machine Learning, Artificial Intelligence.
Ale to nie wszystko. Przedstawimy założenia organizacji opartej o dane oraz sprawdzimy, dlaczego praca z danymi nie może ograniczać się tylko do wybranych osób w firmie. Podczas stacjonarnych prelekcji przedstawimy główne błędy i problemy, które możecie napotkać podczas wdrażania rozwiązań klasy BI.
Data and Analytics Comarch Meetup to nie tylko wydarzenie plenarne, to nie tylko wykłady, to również spotkania na żywo, spotkania bezpośrednio z naszymi ekspertami. Zapraszamy więc 19 października do naszej siedziby, aby spotkać się z ludźmi, którzy doskonale rozumieją, jak przygotować dane, jak je przetwarzać, jak budować modele do machine learningu, automatyzacji.
Nie zapominajmy o warsztatach online. Pracując jako trener doskonale wiem, że przekazywanie wiedzy w formie warsztatowej przynosi najlepsze efekty, zwłaszcza jeżeli chodzi o naukę narzędzi. 20 października, w drugi dzień wydarzenia, zapraszamy Was na warsztaty w formie zdalnej. Możesz wybrać ścieżkę warsztatową lub przełączać się dowolnie między wybranymi warsztatami.
Dzięki tym prelekcjom, dzięki tym spotkaniom będziecie mogli lepiej, szybciej i efektywniej wykonywać swoją pracę. Serdecznie zapraszamy.
Odkryj z nami świat analizy danych, elastycznie i z dowolnego miejsca. Do zobaczenia!